Siemaneczko! Z tej strony
Werka, aferka.
dzisiaj sprawdzimy się w programie Jaka to melodia, ale w wersji w Roblox, oczywiście nad przepaścią pełną lawy, żeby było ciekawiej. Powiem wam szczerze, ja jestem uzależniona od muzyki, zawsze jak się, nie wiem, kąpię, sprzątam, czy nawet montuję film, to leci u mnie muzyka w tle. Uwielbiam jeździć na koncerty i festiwale, ale problem w tej grze może być taki, że będę kojarzyła nutę, a nie będę znała wykonawcy albo tytułu. Ale co będzie, to będzie, może innym też zdarzy się pomyłka, jak coś to link do gry zostawiam wam w opisie filmu, zostawcie też od razu tutaj dużo łapeczek w górę, a w komentarzu napiszcie mi waszą ulubioną piosenkę, najlepiej z wykonawcą. A teraz zaczynamy. No dobra, gra zaczyna się za 3 sekundy. Ogólnie czekałam, aż się rozpocznie runda. Oni grali 31 chyba albo 32 rundy. Poziom możemy wybrać, trudny. Dobra, weźmy sobie średni poziom, bo ja nie wiem, czy na tym trudnym będę w stanie coś tam odgadnąć. Na pewno będę miała problem z rapem. Dobra, ustawiamy się tutaj na tych platformach. Oczywiście nad przepaścią pełną lawy. Dobra, Eminem, Eminem. No właśnie, tutaj się liczy też szybkość odpowiedzi. Widzicie, nie odpowiedziałam zbyt szybko i niestety, no tamci nie odpowiedzieli w ogóle. A, powtórka będzie, okej, czyli na dwa razy taka piosenka będzie leciała, więc będziemy może mogli wybrać, jeżeli się pomylimy, poprawną odpowiedź. A na razie przechodzimy do rundy drugiej. Nie wiem, czemu się stresuję. Lawa się podnosi, o nie. Lawa się podniesie o 2 stopnie. Call Me Maybe, no i właśnie, to jakaś baba śpiewała, to sami faceci, więc wybieram ją, ale totalnie bym nie kojarzyła, że to ona śpiewała tą piosenkę, nie? To były jeszcze Marshmello i Bastille jakiś, tego chyba nie kojarzę zespołu, po nazwie przynajmniej nie kojarzę, będę może kojarzyła po piosence, to nikt nie odpowiedział. Ej, ja odpowiedziałam, odpowiedziałam, a czemu ja jakoś tak nie urosłam? Dobra, już jestem cicho, skupienie, skupienie. 4 bloki. Ej, Linkin Park, stary Linkin Park, dobry stary Linkin Park, to kojarzę. Teraz będą na Openerze w 2025 roku, no w sumie już mam <laughs> 2025, ale no z innym wokalistą, z babeczką i tak się zastanawiam, czy to będzie to samo dobre Linkin Park, co wtedy. Teraz co? Zagłosuj na swoją ulubioną piosenkę, Olivia Rodrigo, Gym Class Heroes. Może ona będzie na Openerze jeszcze w tym roku. Dobra, znam tylko tą piosenkę chyba z tych trzech. Tą chyba raz tylko słyszałam, ale Olivia Rodrigo kojarzę, kojarzę, słuchałam ostatnio. Co? Stereo Hearts jakieś wybraliście tutaj jako najlepszą piosenkę? No dobra, niech wam będzie. To i tak chodzi o to, żeby się wyeliminować lawę. Uwaga! To to? Nie wiedziałam, co to jest. Tak przeczytałam po kolei wszystko, ale to mi najbardziej pasowało. No oczywiście ja odpowiedziałam jako ostatnia, więc muszę się tutaj skupić, bo inaczej odpadnę szybko. Uwaga, uwaga. Lisa, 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 klikam, klikam! 10 razy nawet. Jak? Odpowiedziałam jako pierwsza? No nie, ale też nie byłam... Ktoś tu zaznaczył Floridę, naprawdę? <laughs> Co jest? No dobra, skupienie, uwaga, uwaga. Dzisiaj mi głowa boli.
Co? Strzelałam, bo to mi nie pasowało. Jakieś waka waka Shakiry to nie było to, nie? 21 Pilots też. Maroon myślałam, że to będzie, ale tego nie kojarzę nawet tej piosenki, nie? Dobra, jest całkiem nieźle. Nie jesteśmy ostatni, nie odpadniemy. Tamta odpadnie chyba. Prawdopodobnie za niedługo, jak się lawa tutaj podniesie wyżej. Believer. A nie, bo to jest głosowanie na tą ulubioną piosenkę. Dobra, George Michael tutaj jako drugi. Aha, i Rihanna. Dobra, mimo wszystko bym wybrała z tego wszystkiego tutaj Imagine Dragons jako ulubioną, ale ja już myślałam, że to konkurencja jest i po prostu zaznaczyłam. Czyli tutaj też takie przerywniki dla odstresowania będą, okej. Uwaga, skupienie. It's you? Tak usłyszałam, jak coś się zaśpiewał, bo to też mi nie pasowało, ale właśnie ten samo it's you powiedzenie skojarzyłam, kurczę, muszę odpowiadać szybciej, bo inaczej szybko odpadnę. Dua Lipa, Dua Lipa. Byłam na koncercie, <laughs> więc wiem, że to Dua Lipa. Jako pierwsza odpowiedziałam, w końcu się udało. Opłaca się chodzić na koncerty, właśnie dlatego. Uwaga, uwaga, skupienie. One Direction, One Direction. A czemu tak nie do końca leci ta piosenka? To chyba czeka, aż wszyscy odpowiedzą, ale ten nie uczestniczy w grze, jest obserwatorem tylko. Dobra. Lawa nie pojawi się w tej rundzie, głosujemy na ulubioną piosenkę. Ojejku, jaka stara ta piosenka jest. Tego chyba nie kojarzę. I? Post Malone. Nie wiem, na co wybrać. Dobra, to jest stary taki hit, więc wybiorę to, bo tych pozostałych tak średnio słuchałam. Ale i wygrała Jessie J. Proszę bardzo. Nie wiem, lata 2000 tej piosenki mi się przypominały, jakoś, nie wiem, 2006. Głosujemy. Nie wiem, coś źle zaznaczyłam, nie znałam tego, no ale trudno. Kurczę, ktoś też odpowiedział źle. W razie czego będę mogła dokupić sobie jakieś bloki tutaj i być wyżej od nich. To ja zaznaczyłam, nie wierzę! Przez przypadek mi się kliknęło, przysięgam, przez przypadek mi się kliknęło. Co ja zrobiłam? Dobra, ja się zaraz... Ja powinnam się utopić w tej lawie, tak, zasługuję na to. Już blisko lawa dotyka tutaj moich stópek. Lil Nas. Też byłam na koncercie, więc wiem, że to Lil Nas. To mnie ratuje. Na tamtej koncercie nie byłam. No wiem, że to jest świąteczna piosenka, ale no źle mi się kliknęło. Jak oni tak szybko odpowiadają? <laughs> Moje stópki, moje stópki, no nie, zaraz odpadnę. Dobra, głosujemy teraz na ulubioną piosenkę. Arctic Monkeys znam. Glass Animals też znam. I trzecia? Maroon 5, czyli wybieram Arctic Monkeys tutaj. No ja nie ma szansy, że ich dogonię, nie ma szans. No ale dobra, żeby nie odpaść tak za szybko. Ja boję się, jak ta piosenka się pojawia, bo ja już nie wiem, czy ja mam głosować, czy nie. Bo ja do was muszę gadać, ale też tutaj się skupiać. Uwaga.
Taylor Swift to jest. Nie byłam na koncercie, bo jakoś wielką fanką nie jestem, ale do posłuchania tak na radiu może być. No jak oni tak szybko odpowiadają? Co? To są boty na pewno jakieś, no nie, znowu moje stópki tutaj się moczą. Uwaga. Green Day, Green Day, Green Day! Czekam cały czas na koncert w Polsce. Mam nadzieję, że będą i pojadę w końcu, bo tak czekam i czekam i nie mogę się doczekać. Jako pierwsza, widzicie, odpowiedziałam, a? Bo lubię, bo słucham. Uwaga. <laughs> Billie Eilish będzie w Krakowie, ale jeszcze nie wiem, czy pojadę. Znam piosenkę. Zobaczcie, podniosłam się, już nie topią mi się stópki. Chyba że się nagle lawa o 30 bloków podniesie, to wtedy moje stópki się zamoczą, ale na szczęście nie, odpadł tamten. Uwaga! Lawa nie pojawi się w tej rundzie, więc wybieramy najlepszą piosenkę z tych trzech. Nawet nie wiedziałam, że tu ma taki tytuł. See You Again. Better Liar. Wybiorę Imagine Dragons tutaj z tej trójeczki. No kurczę. Widzę, że naprawdę trafiła mi się mocna grupa tutaj muzykalna. Jestem muzykantem, konszabelantem. Uwaga! Bo trzeba się skupić. Eminem. Eminem. Dobra, jest okej. Szybko odpowiedziałam. Najszybciej. Uwaga. Kurczę, no patrzcie, ile brakuje. Jak oni tak szybko klikają to. To są boty jakieś, nie! Ała! Ała, palę się! Adele! Adele, szybko! Ratuj mnie tutaj! Bo się utopię zaraz w tej lawie. Pomocy! Może wykupię sobie te bloki, co? Czy to będzie oszustwo? Będzie oszustwo, prawda? Ale może nie takie mocne. Nie! <laughs> Odpadłam, no nie! Revive! Szybko! Wskrzeszamy się! A, w następnej rundzie będę mogła się wskrzesić? Czy jak? Halo? Wykupiłam revive'a! O, jestem, jestem, jestem! Hello there! Dobra, głosujemy teraz na ulubioną, więc na spokojnie. Co tam słychać? Roses jako drugie. Dobra, nie jest źle, nie jest źle. Miss Jackson, no to wybiorę Bruno Marsa tutaj. O, ej, podskoczyła moja ilość bloczków, co jest? A bo to może będzie najlepsza piosenka. A nie, wszyscy Miss Jackson wybrali. Okej. Dobra, skupienie widzowie, skupienie widzowie, trzymajcie kciuki, zostawiajcie dużo łapeczek w górę, to nie odpadnę. Nie wiem, że co ja zrobiłam. Szybko ratowanie blokami, czy nie? No nie! Nie! I po co mi to było? Po co mi było to oszukiwanie? I tak odpadłam, ale to przez mój błąd. Co? To będzie to. Stary hit też. No niestety nie udało się w tej rundzie. Bardzo widzę, tutaj ciężka grupa jest, którą ciężko pobić, ale w niektórych piosenkach dałam sobie całkiem nieźle radę. Powiem wam, bardzo fajna gra, naprawdę bardzo mi się podoba i zrobimy sobie jeszcze jedną rundę, oczywiście jeżeli tam zaraz odpadną. No dawaj, dawaj, odpadaj. Już prawie zwyciężasz. Wydaje mi się, że teraz lawa się tak podniesie, oczywiście po tym głosowaniu na ulubione, Że odpadną, a my zagłosujemy na... Tym razem na Gorillaz oddamy głos, bo też lubię Gorillaz bardzo. O! Odpadli! Głosujemy znowu na poziomy. Weźmy ten medium, co? Ona jest naprawdę dobra. Może to jest jakiś bot, co? Że tak sobie dobrze radzi. Ustawiamy się na platformę i przygotujmy się. Tym razem się przygotujmy. Uwaga! Bye, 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 bye! To znam. Dobrze, jest dobrze. To chyba z Deadpoola piosenka nawet chyba była. Teraz co leciał Deadpool i Wolverine. Dobra, jest całkiem dobrze. Może nie odpowiedziałam jako pierwsza, bo chyba ona odpowiedziała jako pierwsza, ale nie jest... No ej! Dobra, prawie identyczny czas mieliśmy z nią tutaj, co wygrała. Więc musimy się postarać. Uwaga! Post Malone to jest? Nie wiedziałam, czy ten Outkast, czy ten Post Malone, naprawdę. To wiedziałam, że nie, bo on z Bruno Marsem śpiewał, ale... Powiem tak, spojrzałam na jego twarz wytatuowaną i tak coś czułam, że to jest on. Uwaga. Nie wiem, co to jest. To? Nie wiedziałam, że to to jest. To mi nie pasowało. Pozostałe... No dobra, no 6 sekund. Trudno, ale odpowiedziałam przynajmniej poprawnie i to się liczy, tak? Głosujemy teraz na ulubioną piosenkę. Ach, dobra, to może być jako dwójka, ale zobaczymy, co kryje się pod trójką. Queen! Queen uwielbiam i zagłosujemy na Queen tutaj, oczywiście. Klasyczek najlepszy. Co tam się z moją nogą stało? Ale dobra, ona ma gorzej. Ona wygląda, jakby miała skręconą tą nogę. Nie warto być na podium, bo wam nogi wykręci, zobaczcie. Oj, uwaga! Flo Rida to jest, Low. Też stara piosenka i też znam, dobra. Czy odpowiedziałam jako pierwsza? No nie. Ale też nie jako ostatnia, a to ma znaczenie, widzicie. A ta pierwsza jest obserwatorem, okej. To ona się nie liczy. To to? Nie wiedziałam, czy to on śpiewa? No na pewno nie George Michael, bo to by była jakaś pewnie starodawna piosenka z epoki dinozaurów, a to była dosyć świeża piosenka. Nie wiedziałam, że to... Uwaga! Solo. Myślałam, że to solo Blanki, a to jednak nie Blanka śpiewa solo solo, to jeszcze śpiewa Clean Bandit jakiś. Chyba Bandit, bo nie doczytałam. <laughs> Lawa podniesie się o 14 bloków w tej rundzie. Queen! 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 Czy odpowiedziałam tym razem pierwsza? Proszę, proszę, proszę. O, ktoś jeszcze nie odpowiedział, bo podwójnie leciała. No prawie. Patrzcie, ale ta jest obserwatorem, czyli byłam druga. Byłam druga, dobrze. Co ona ma tak dużo punktów? To on chyba. Nie, nie wiedziałam. Myślałam, że to kobieta tu jest. A usłyszałam jakiegoś faceta w tle. O nie, najgorzej. Ale popatrzcie, praktycznie wszyscy źle odpowiedzieli. Naprawdę. No trudno, no zdarza się. Pomyliłam po prostu. Uwaga!
Właśnie mówię, jak leci coś takiego hip-hop, rap, to ja nie za bardzo znam i muszę się skupić i się wsłuchać mniej więcej i strzelić wtedy. Wykluczyć wszystkie inne opcje. Lawa nie pojawi się w tej rundzie, czyli głosujemy za najlepszą piosenką. Ta taka mech. Glass Animals jest ok. I trójeczka. Wybieram dwójeczkę. Dwójkę, dwójkę wybierz, panie. 19 bloków. Uwaga! Nicki Minaj. Nicki Minaj? Minaj? Minaj się mówi, nie? Coś takiego. Ona była na Orange Warsaw w zeszłym roku i się spóźniła chyba prawie 2 godziny. I ludzie na nią czekali, a ona się spóźniła jeszcze na swój własny koncert. Uwaga! To akurat znam. Ale odpowiedziałam jako druga. Nie, jako pierwsza, bo tamta jest obserwatorem, ona stamtąd głosuje. Uwaga! Czysty strzał to był, nie? Nie wiedziałam totalnie, ale ta nazwa mi nic nie mówiła, jakaś taka rapowo-hip-hopowa, więc strzeliłam na środek. No znowu prawie, praktycznie ostatnia byłam. No proszę, dajcie mi coś wygrać. Take me to church. Hozier. Zabierz mnie do kościoła, bo jak nie, to trafisz tutaj do przepaści pełnej lawy i spłoniesz. Uwaga, 20 bloków skupienia. Gdzie on jest? To ten tutaj! Szukałam go, ale jakiś Queen mi się tu pojawił. No i znowu jako ostatnia odpowiedziałam. Niedobrze, niedobrze. Ale ona odpadnie, dobra, nie odpadamy, nie odpadamy, jesteśmy top 3. Uwaga, skupienie. Pink, pink. Czemu wy poprawnie na wszystko odpowiadacie? Co jest z wami nie tak? To są boty, jak nic, to są boty. Na 100%. Dobra, uwaga, skupienie, skupienie. Eminem, Eminem, jest. Pierwsza, pierwsza? No muszę być pierwsza. Muszę być pierwsza tutaj już. Boty. No nie, no zobacz, jaki to czas jest. To są boty. A, moje stópki. Dobra. Musimy to wygrać. Someone like you, Adele. Nie lubiłam nigdy tej piosenki. Nawiedzała zawsze mi w radiu. No nie, no to jest bot, to jest bot. No nie ma opcji, że tak szybko odpowiada. A, moje stopy. Uwaga. Queen, Queen, teraz ja byłam. Super fast answer jest napisane, czyli ja pierwsza na pewno odpowiedziałam. Na 100%. No, ona nie zna takich klasyków. Ona zna wszystko, co na czasie jest. O nie, znowu stópki moje. Szybko, uwaga, uwaga. No co to może być? Crazy, crazy.
Nie, ja nie byłam najszybszą odpowiedzią. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Czy ja odpadnę teraz? Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze żyję. Dobra, głosujemy na Czemu jej bloki urosły? Widzieliście to? Czy ja jak teraz zagłosuję? Może jak zagłosuję, to też, no właśnie, się podniesie coś tutaj. Dobra, okej. Już myślałam, że oszukuję, że kupiła sobie te 10. A może ja kupię? <laughs> Dobra, czy ja jestem najwyżej? Jak nie, to jeszcze... Nie znam tego, nie znałam. Tego nie znałam. Dobra, jak coś, to jeszcze raz wykupimy bloki, żeby być pierwszym. Oszukamy, ale ona na pewno też oszukuje. Ona gra na botach. Dobra, uwaga, uwaga. Ava Max. Bo jest jedyną babą tutaj z ich troje. Uwaga, dobra, top 2 jest. Walczymy o jedynkę. See you again? Nie, szybko, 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 bloki, bloki, ratujcie mnie. A, dobra, jeszcze się, nie, jeszcze nie odpadam, jeszcze nie odpadam. Ale oszustwo, nie? Głosujemy na ulubionym teraz. A, to nie?
You say you love me, I say you crazy.
No dobra, weźmiemy to pierwsze, no niech będzie. Dobra, ja to wygram. Nawet jak będę miała wszystkie robuxy do wydania, to i tak wygram to. Ciężko jest. Uwaga, 20 bloków wzrośnie. Gangnam Style! Szybko byłam pierwsza! Jest! Super faster answer! Czy fast answer. Wygram to. Czemu ona jest wyżej ode mnie? Czemu ona jest wyżej ode mnie? No też pierwsza. Jak to ona pierwsza odpowiedziała? Niesprawiedliwe! No nie, no ale dobra, no. Jestem przynajmniej na drugim miejscu. I zaczynamy kolejną rundę. Ale myślę, że w tym miejscu skończymy. Jeżeli chcecie więcej odcinków z takim pojedynkiem muzycznym, to zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, a ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!